BBS, witam, witam. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie. Wow, tego typu właśnie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Właśnie, był taki cel, challenge, że jak będziecie subować kanał, to będzie granie Tomb Raidera. I co wyszło z tego? No właśnie, oszukaliście mnie. Tego typu. Widzicie? I to bardzo źle, bo byście mieli grę Tomb Raidera tego typu. No cóż, to już jest wasza broszka, nie moja, tego typu. Słuchajcie, widzowie. Wiecie, o co chodzi z azbestem tego typu. Wy pisaliście mi na free, że dlaczego jego nie wydałem publicznie. Co robi? A skąd miałem wiedzieć? Skąd miałem o tym wiedzieć, słuchajcie widzowie? Skąd miałem to o tym wiedzieć, że coś takiego wyjdzie? Słuchajcie widzowie. Dopiero on się odpalił w sprawie tych pieniędzy, 800 i 500 zł. Słuchajcie widzowie. Skąd miałem to wiedzieć? Maskował się ile wlezie azbest tego typu. Słuchajcie, dla mnie to jest człowiek, który nie ma rodziny. Każdy się od niego odsunął, rodzina się mu też odsunęła, inne rzeczy. I po prostu tak mówiłem nie raz, nie dwa na filmie czy na streamie, że wypierdolił do Belgii, żeby uciec od tego wszystkiego. Tylko ta ucieczka nic nie pomaga mu. Słuchajcie. Wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej jego pogrążyło tego wszystkiego. Słuchajcie. Kto przewidział, że coś takiego odpierdoli? Azbest. Słuchajcie. Widzicie? Dlatego to zaczęło mi śmierdzieć po trochu, jak on przyjeżdżał do nas i ciągle na telefonie siedział. Jak szedł, nie wiem, do łazienki z telefonem, słuchajcie, zaczęło to trochę mi śmierdzieć. Słuchajcie, no ale cóż, maskował się ile wlezie, że niby tu kolega, przyjaciel, że pomoże.
Słuchajcie, to jest osoba, która się kurwa nie zmieni. Charakter ma we krwi. Jak rodzina jego odrzuciła i ta żona, bo ta pierwsza żona wiadomo, że zmarła, to druga żona ma też jego w dupie. A tak mówiłem, widzowie, w sprawie dziecka. U nas jest ten fotelik samochodowy. Jest u nas ten fotelik samochodowy, co Azbest zostawił już wcześniej. Dlatego, no ale słuchajcie, jak on mi nie oddał smartwatcha i kamerkę GoPro, to ja też ten fotelik nie oddam. Taka Azbest. Taka jest prawda. Nie wiem, czy będziesz woził dzieciaka. Też odrzuciłeś. To jest fakt. Dlatego Azbest jest na linii przegranej. A to, co odpierdoliłeś, to jest naprawdę przegięcie pały. Dla normalnego człowieka to ktoś by cię wziął i zastrzelił z klamki. Wierzę o tym dokładnie. Zdaj sobie sprawę, o co mi biega. To by ci ktoś łeb postrzelił klamką. Za taki wyczyn. Azbest. Cóż, się wkurwiłeś na to, że cię wydałem publicznie na streamie, na filmie. I to cię wkurwiło, co? Azbest, że cię wydaje po trochu. A jeszcze nie wszystko mam. Ja sobie trochę pochomikowałem informację o tobie. Azbest. Mówię to szczerze, otwarcie, żebyście wy widzowie o tym też wiedzieli. Tego typu. Słuchajcie. No cóż, taki człowiek się kurwa nie zmieni. To jest człowiek zryty z psychiką, że no po prostu buja się z tą psychiką od kupy lat. Bo jego rodzina zostawiła, była żona, inne rzeczy. Jest odtrącony od świata tego typu. Tylko jest jeden problem.
Dlaczego obwinia wszystkich, a nie sam siebie? A to jest właśnie pytanie, widzowie. Ja się zastanawiam, że po prostu jest tchórzem? Nie wiem. Nie wiem. To jest takie jakby moje zdanie tego typu. Piszcie na czacie, co o tym sądzicie. Wow, tego typu.